Wstać, aufstehen. Przyjeżdżać, ankommen. Odjeżdżać, abfahren. Przyjść z kimś, mitkommen. Przynosić ze sobą, mitbringen. Wracać, zurückkommen. Przeprowadzać się, ziehen. Zostawać, bleiben. Budzić się, aufwachen. Rozwijać, wynajdować, entwickeln. Przedstawiać, vorstellen. Łączyć, verbinden. Trzymać, zatrzymywać, halten. Otrzymywać, erhalten. Opowiadać, erzählen. Myśleć, sądzić, uważać, meinen. Palić, rauchen. Wysyłać, senden. Wygrywać, gewinnen. Nazywać, nennen.